Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Hollow Knight. I jestem zmęczony. Serio, nagrywałem dzisiaj już filmy z pewną osobą na bardzo w przyszłość. Przyznać nawet na miesiąc w przód, nawet dwa. Ale tak wyszło. Od 4,5 godziny siedzę i nagrywam. I teraz przyszedłem jeszcze nagrać filmy na jutro. Tak więc hura. Zmieniły nam się czarmy. Mamy przy sobie teraz wszystkie trzy odnośnie niebieskich serc. Czyli Lifeblood Heart, Lifeblood Core i Johnny's Blessing. A również Torso of Agony, bo miałem jedno miejsce i stwierdziłem, że może być. Dobra, my jesteśmy tu przy stawie. Musimy wyjść. Dobra. Mamy dużo masek, więc istnieje szansa, że przeżyjemy trochę dłużej na Traitor Lordzie, ponieważ dzisiejszym planem jest właśnie pokonanie tegoż otoż pana. Powiem wam, że się tego boję. Nie mamy nic dodatkowo by go biło, tylko my. Ła. To nie jest dla mnie zbyt komfortowe. Jestem przyzwyczajony do tego, że mam jeszcze Grimm Childa i wszystko inne. Więc kiedy nagle przychodzi mi walczyć samemu, jest dziwnie. Że to są stricte tylko i wyłącznie moje umiejętności w unikaniu, co no... Mówmy się, zdolności w unikaniu nie mam. No to gdzieś tędy. <clears throat> Weszliśmy tu. Więc teraz zobaczę, czy dobrze idę. Mam nadzieję, że tak. Tak chyba dobrze. Nie! Straciliśmy jedną maskę. Nic to, prawda? To wcale nie tak, że teraz czeka nas najtrudniejsze, bo jest tu bardzo dużo niemiłych nam przeciwników. A nie? Albo i nie. Teraz w górę. A, i teraz będziemy przechodzić przez to durne. A najgorsze to, że nie mamy jak się leczyć. Więc może być ciekawie, może dobrze przejść na jednej maseczce już. Albo i nie? Okej. Znaczy, jesteśmy na miejscu. A mi się wydaje, że to chyba jakoś inaczej troszeczkę szło. Hej, nie ma co narzekać.
No. Umieraj, umieraj, umieraj. Dziękować. Nie. Idź sobie. Dziękuję, Klot. Auć. Straciłem maskę. Dobra, ale nie jest źle. Raz go uderzyliśmy. Dobra. Ała, nie. Nie tak to ma wyglądać. Źle. Dobra. Nie! Jak się pozbyć tej fali? Jej się nie da uniknąć. Ała. To też się nie da uniknąć. Nie da się tej fali uniknąć. Trzeba tylko zrobić leteport. Nie. To bez sensu. Nie wierzę. Ale czemu on puszcza tą falę? Ona jest bez... Ona jest głupia. Weźmiemy coś innego zamiast tego. Może... Soul Catcher się nie... Sprint Master? Nie. Grabson? W sumie nie używaliśmy w ogóle zdolności. Steady Body wydaje się spoko. Albo Defender's Crest? O! Spróbuj Defender's Crest. Będziemy go zasmradzać. Czy znowu stracimy jedno serce, czy stracimy może go ich tym razem trochę więcej? Teoretycznie mamy w miarę silny miecz, więc obrażenia jakieś tam mu zadajemy. Nie powinno więc być jakichś nie wiadomo jak dużych problemów, a jednak problemy problemami zostają. No przynajmniej nie ma tych latających, co puszczają obręcze. No tak to bylibyśmy w lekkich tarapatach. Dobra.
O. Jest dobrze. Teraz w lewo. I modlić się, żeby Traitor Lord tym razem padł. I dusza. A, bo ona przecież nie ma ani jednego HPK. Zapomniło mi się. A już straciłem maskę. Już jestem w tym samym miejscu co wcześniej. Hej. Pa. Dobra. Jedno zdechło. Nie! Przestań! Oj. Nie! Jeszcze oberwałem na początek. Nie, wcześniej szło lepiej. Teraz idzie chusteczkowo. Ła! Nie! Nie dam się. Ej, przecież miałem naładowanego cienia. Nie wierzę. Dobra. Dobra. Claude, mam pomysł, ty go lej. Ja się do tego totalnie nie nadaję. O, dobra, poszło. Wiem już mniej więcej, jak unikać jego ciosów. W tej większości. Nie. O. Aha. Jestem sprytny. I umrę na następny. Następny atak umrę. Właśnie. Ajajaj. Jeżeli trzecie podejście się nie uda, to po prostu ten. Jak wrócimy do Thorns of Agony. Jeżeli następne podejście się nie uda, to. Albo nie, Grabsonga. Myślę, że Grabsong może być niezłym... Czemu one się nie chcą... Aha, bo on nie siedzi na ławeczce.
Myślę, że tym Grabsongiem wyszło. Jeżeli nie, to jesteśmy zmuszeni zrobić cięcie, aż go nie pokonam. Nie, ja się po prostu nie nadaję dzisiaj do grania w zręcznościówki. Dobra. Ło. Ale dodatkowe te się przyda. Muszę też pamiętać, żeby jednak używać tych moich skilli. Tych atakujących, bo inaczej może być dupa. Z drugiej strony może lepiej byłoby zostawić sobie parę białych serc. Nie, bo na Traitor Lordzie nawet nie ma po co. Jak nie spojrzysz, przy nim nie ma jak się leczyć. Dobra. Nie wierzę. Po prostu... O. A niebieskich tutaj nie da się odnawiać. Ej, a nie mam tutaj gdzieś jeszcze czegoś, żebym mógł sobie zdobyć kolejne niebieskie? Takie wiecie, mini zabezpieczenie. A teraz tak. Wiemy, jak unikać jego praktycznie nieunikalnego ciosu. No to już jestem na jeden klaps mniej w walce. Fajnie. Też nie wiemy, ile stracimy podczas walki z modliszkami. Aha. Ała! I tak mnie uderzyła. Szmatławica jedna. Chodź no. Tu mam lepszy pomysł. Giń! Dobra, raz trafiony. Dobra. Przestań mnie gonić. Obręcze. Dobra. Dobra. Moje ulubione słowo w tej walce. Dobra. Ale rzeczywiście ciężko jest. To trzeba przyznać. Traitor Lord to prawdziwe wyzwanie. O, dobra. Ała, no tego się nie dało uniknąć już.
Dobra. Nie jest źle. Mogło być gorzej. Dobra. Nie w tą stronę uniknąłem. Nie, drugie! Panie, pan się nie zapominasz? Dobra, nie jest. Nie! Umrzyj! Paruwo! Nie. Claude, weź go. Co się? Czemu go nie mogę bić? Czy gra się przywiesiła? O! Traitor Lord zginął. Ale Claude też. Ojdź. Dobra, i co teraz? A możemy tędy wyjść. A ja chcę tędy. A tędy nie mogę, muszę tędy. To jest jedyne wyjście po walce z Traitor Lordem. Widzę białe krzaczki. A my się nie wyleczymy nawet, kurde. Myślę, że to zaraz będzie coś trudnego do rozwalenia. Tu coś jest. A nie, to tylko tak wygląda. Tu też nic nie ma, to tylko tak wygląda. Tu nic nie ma, to tylko tak wygląda. A tu? Tu coś jest. Dzień dobry. Czym jesteś?
Elare.
Oh, one arrives. Far it walks to find me. Did you seek my aid? Or did the path carry it by chance to so pertinent a place? Okay. It is true. True that you were awaited. No, perhaps that is inaccurate. True, one like you was awaited. I have a gift, held long for one of your kind, half of a whole. When united, great power is granted, and on the path ahead, great power is it will need. Co mi dałaś? Co to?
White Fragment. Coś jeszcze? It faced the gendered child. She's a fierce foe, strong in mind and body. Striking reflection of her mother, through the one were permitted little time together. I never begrudged the Wyrmed Alliance as bargain. In fact, I feel some affection for the creature birthed. If your path were ever to align, I imagine you might gain yourself a powerful ally. Okej. Mogę wyjść? Cokolwiek? A, mogę wyjść tędy, którędy wszedłem. I co? Ja tu wszedłem po White Fragment? Nic ciekawszego? W ogóle czemu Traitor Lord tutaj stał na te straży i tego bronił? To mnie już zastanawia. No, czy to stworzenie by mnie zraniło i zabiło? Właśnie. Nie to, to. Protect. No to nie, już nie protektujesz, spokojnie. I co teraz? Są otwarte drzwi? Czy nie? Czy drzwi? Brama. Claude? Well, now that was something. A true battle of mighty warriors. So intense, so climatic. It's really everything I could ever have ever hoped for. Thank for all your help, my friend. For a tiny bug, you set a valiant example. We will meet again, I'm sure of it. I mogę ją sobie wciągnąć. Nie, tego bym nie zrobił. Nie biednej Claude. No nie zasługuje na coś, znaczy zasługuje na coś o wiele lepszego niż taka śmierć. Żeby mi oddać swoją duszę. Uff. No dobra, przyznam się, ta walka była czymś strasznym. Nie wiem, jak można byłoby to przejść bez pomocy Claude. Widzicie, ja to na czystym farcie już zrobiłem. Po prostu nie dawało się. To jest coś bardzo trudnego. Jak widać. Dobra, pójdziemy z tymi maskami najpierw. Map updated. Aha, tam gdzieś jeszcze jest gąsienic. Dobra, to tam jeszcze się... Będę musiał poszukać tam, gdzie jest ta gąsienica i później najwyżej do niej pójdziemy na odcinku. Jak ją najpierw znajdę oczywiście. A myślę, że znalezienie jej nie będzie takie trudne. Zresztą z drugiej strony nie było żadnego przejścia, ale chromolił to pies. Ja coś znajdę. A to dalej zamknięte. Jak to otworzyć? To powinno być przecież otwarte.
Będę musiał też pogooglać, jak pootwierać te wszystkie rzeczy, bo no, przydadzą się, nie powiem. Nie! Dziękuję. No dobra, Traitor Lord rozwalony. Oj, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego. Ta walka wyciągnęła ze mnie siódme poty. Czuję, że po niej muszę iść pod prysznic, <laughs> dosłownie. Bo tego się nie da tak normalnie. To była walka głównie moim zdaniem dla masochistów. Bo to jest coś, czego naprawdę... O. Aż mi brakuje słów, żeby to opisać. To jest intensywne. Ja się przy tym bardzo namęczyłem i nie ukrywam, mam nadzieję, że nie będę musiał powtarzać tak trudnych walk. Też w sumie jest jeszcze walka z Grimem. White Fragment. It cannot be equipped. Okej. Niezbyt mnie to cieszy. Soul Catch i Steady Body. Jest, są nasze ulubione czarmy. Myślę, że z nimi byłoby trochę lepiej, ale jednak no HP było potrzebne, to umówmy się. Dobra, to możemy sobie odznaczyć w takim razie. Jest jeszcze coś w ogóle? Tutaj, żeby zrobić jedno z zakończeń tej trupy, w sensie Grima, trzeba pójść tutaj. Drugie będzie u Grima i powiem szczerze, ja wolę to tutaj. Dirtmouth. Jednak tak sobie trochę o tym poczytałem i dokończenie rytuału będzie bardziej opłacalne, ponieważ jeżeli go jeżeli zakończymy rytuał i on będzie mógł się na nowo zrobić, odnowić tak jakby, będziemy mogli zatrzymać sobie Grimmchilda. Natomiast jeżeli tego nie zrobimy, no to cóż, niestety stracimy Grimmchilda, dostaniemy coś innego. Ale czy to jest tego warte? Mi się wydaje, że nie. Więc następny nasz cel, Dirtmouth lub sprawdzę jedną rzecz. Mam nadzieję tylko, że to niczego nie odpali. A chciałem iść do tego Black Egg Temple. Albo to może jednak w następnym odcinku. Szczerze sam nie wiem. Nie, dobra, to już będzie w następnym odcinku. Ja wam za ten bardzo serdecznie dziękuję. Ja mam nadzieję, że wam się podobał. Choć były te tak drobne faile przy Traitor Lordzie, to jednak koniec końców wyszło nam to na dobre. W następnym odcinku zajmiemy się prawdopodobnie Grimem lub poszukiwaniem różnych ciekawych rzeczy. Się zobaczy. A na razie cóż, niech moc naszego wspaniałego i potężnego Beniamina zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.